Elo, elo, z tej strony Kapitan Bladii. Dzisiaj sobie gramy znowu SCP, coś tam kontener, coś tam bridge.
<laughs> Coś tam kontener, coś tam bridge.
I dzisiaj gramy sobie ponownie Paweł, Admiros, Diabeuu, Hadesiak, Plaga i Flothar.
Cześć.
Siema!
Elo.
Siemano.
Siema.
Elo, elo!
No, dobra, przenosimy się na kanały i zaczynamy.
Coś tam kontener, coś tam bridge.
Okej.
Dobrze. Hello, it's me. I was wondering with who I am.
Hello! Siema.
With Michał and Plaga.
Ej, słuchajcie, gdzie wy jesteście? Bo tak... Oj, dobra, widzę diabeła.
Pararara. Ja się w ogóle ja się zespawniłem za celą od razu XD.
Rozeszliśmy się trochę. No.
No ja się tutaj... Plaga chyba pobiegł tam. Patrz tutaj.
Ja poszedłem na dół.
No właśnie.
Aha, no to go, Michał.
No spokojnie.
Jesteś bardzo przystojny nawet w grze, wiesz?
Cześć, chłopaki.
Wiem.
Gdzie ty
Gdzie ty jesteś?
Nie widzę was, ja już poszedłem bardzo daleko.
kurde jesteś? A dobra, widzę Michała, widzę Michała.
Czy ty jesteś gdzieś na dole?
Schodziłeś na dół?
Ja już szedłem tam trochę dalej.
Ale tak schodami takimi?
Dobra.
Z tymi pokojami z biurkami byłem już. Pamiętacie te takie szklane pokoje i biurka?
Aha.
No to ja już jestem na tym poziomie.
Szklane pokoje?
Tutaj, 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 go, go, go. Here.
O, jestem tam, gdzie broń powinna być, ale nie
Michaś, ja widzę, gdzie on
Czekaj, już, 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 już,
ma broni.
jest. Chodź, tutaj jest.
już, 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 już.
Nie zrespiła się broń, mam tylko radio. Radio kanał pierwszy.
Ja w sumie nic kompletnie nie mam.
Jest gdzieś w jednym pokoju, jest ten pokój MTF i on tam wciul broni.
No wiem, byliśmy tam raz.
No, tylko że dostać się do niego to trochę trudno będzie.
Dobra, trzeci poziom jest potrzebny tutaj.
Hardkorowo.
Hejka?
Jak ty, gdzie ty jesteś tu, Plagus?
No ja już poszedłem, nie?
A.
No ja byłem przy tym z biurkami, ale nie możemy otworzyć nic.
No bo ja już jestem przy kolejnym z biurkami.
A tu jest, dobra.
Teraz jestem na skrzyżowaniu jakimś.
Tu jest, kurde. Dobra, jest jakieś przejście.
Może tędy pobiegł.
No, musiał tędy.
Bo są otwarte drzwi, także musiał.
To może tędy, rzeczywiście.
Wow!
Jak wpadłeś na ten pomysł?
O, nie wiem. Poszedł w lewo, tak mi się zdaje.
Bo są otwarte drzwi. Amunicja do
Nice.
Dobra, tu jest to czerwone pomieszczenie.
SMG.
Który to jest?
Gdzie jest?
Poziom drugi. Ja mam już level. <gasps> Siema, łoś, mi wystraszył,
Uuu. O.
Jalko.
chłopie.
Dobra, biegliśmy. Ej, musimy pootwierać więcej drzwi, żeby oni nie wpadli łatwo na nas, nasz trop, bo ja w sumie...
Poziom drugi karty potrzebny do otwarcia drzwi.
No, no, no.
Bzz, bzz, bzz.
Przyznano dostęp do pokoju 13.
Poziom drugi.
Też masz jakąś kartę?
No mam.
To dwójkę musisz mieć.
Uuu.
No, no. Dwójkę mam i drugą dwójkę
O, ja też mam jakąś.
Ej,
znalazłem i ją
Kurde, też mam dwójkę.
znalazłem apteczkę.
zostawiłem.
I ja też mam jeszcze jedną dwójkę. O, doktor!
Wow.
Doktor jest!
Cześć.
Gdzie?
Nie czuję go tu.
Dawaj go. Gdzie on jest?
Tu jest.
Czekaj, porozmawiajmy z nim.
Jak się gada w grze? Jak się gada w grze z tym?
X.
Cześć.
Przenieśmy się do niego. O, cześć.
Cześć.
Hej.
O.
Cześć, ja już się do was przeniosłem, witam.
No hej.
A co, mamy cię zabić, czy co?
Nie, no chyba się dogadamy, nie?
Nie, to macie dogadać się możemy, co nie? Mam kartę
Aha.
On nas ma
trzeciego poziomu.
Masz
zabić, tak ja jak
To
kartę trzeciego poziomu?
zabiłem wszystkich.
możemy razem się trzymać, jeżeli chcesz.
Wy możecie mnie zabić albo mi pomóc.
Tu jest trzeci poziom. Admiros do otwarcia.
Możemy ci pomóc.
Gdzie masz?
Tu też jest poziom trzeci.
Gdzie jesteś?
Halo.
Wszędzie.
Chodźcie.
Dobra, chodźmy tutaj.
Czyli ej, w ogóle dlaczego ja do Admirosa mówiłem na X-ie cały czas? On tutaj
Nie wiem.
Nie wiem.
jest na TeamSpeaku.
Jesteś pijany.
<laughs> Dobra, chodźcie.
O, to jest przejście do potwora, panowie. To nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł.
Pamiętajcie, żeby zamykać za sobą drzwi.
No.
Zamknij,
Wiecie?
My nie zamykaliśmy
dobra.
Dobra, go, on już uciekł stamtąd pewnie.
żadnych.
Jak nie, to uciekniemy.
Tu potwór mieszka.
<laughs>
Nie wiem, czy uciekł.
Będziemy na niego pluć jak coś i ten.
Ej, jest dwóch, są dwa potwory, pamiętajcie.
Patrzcie, wszystko pootwierane.
Jak to dwa? Czyli on jest
O!
On jest
Plague
Zombiakiem.
zombiakiem.
Doktorem jest w takim razie.
Tam jest krew przed nami, patrzcie.
Ej, tu gdzieś chyba pułapka jest, tak, tu jest pułapka w pobliżu, jak mi się wydaje.
Nie tutaj. To widać, że jest ta pułapka.
Są drzwi zakrwawione.
Widać? A, dobra, dobra.
No, też widzę drzwi zakrwawione.
Chłopaki. On go tu zabił i tu jest pułapka, no.
Tu jest ta pułapka. No to jest to.
Uwaga, pułapka.
Ej, czyli on jest tam...
On tu jest.
On jest tam.
On tu jest, ale nie mamy broni. Może cofnijmy się, nazbierajmy jakieś czegoś.
No, chodźcie, wracamy na białe tereny.
No dobra. <laughs> To jest dobry pomysł.
Wiecie, gdzie jest broń?
No, w tych białych terenach się znajduje broń.
Nie.
Ja znalazłem pistolet ostatnio.
A tu jest winda.
Normalnie tam w tych
Ej, dobra,
To jest
biurowcach.
musimy połączyć.
winda, ej.
Tak jest, ale ona jest do
Ej, winda,
Chodźcie.
Warheada.
A nie
właśnie, a przecież
Byliśmy.
tutaj.
Czy to jest...
chodzi o to.
No, a nie, to jest inna.
Tutaj mam być chyba.
Omega Warhead
Czekaj, o.
Ty jesteś personel D?
Silo, to jest do Warheada.
Paweł?
Nie, ja jestem teraz. Czekaj, bo teraz chwilę, momencik, plaga. Kto
Ej, ty, na górę, siostro potworze.
No kim jesteś?
Ja... Ej, dobra, czyli on został zabity.
O, proszę.
Ej, dobra, musimy stąd spieprzać.
Cofnijmy się, chodźcie, uciekamy.
Tak, uciekajmy stąd, póki się da.
Musimy znaleźć broń i ich zabić.
No tak.
No tak, ale masz broń?
No nie mam. No przypomnę.
Co się stało?
To nie działa, no to tak samo jak
Otworzyło się i zamknęło od razu. A, to jest to, no.
Tak, to są te zepsute.
wtedy.
Pamiętam, no.
Dobra, to są te drzwi, do których nie można wejść. Ale oni gdzieś tutaj zaraz nas
Zaraz nas wyrypie. Bankowo.
No
My potrzebujemy... O, tu, ej,
dopierdzielą.
tak, tak, tak.
tu jest, tu są, jakaś winda jest.
Winda? Ale to jest na dół winda, to nie.
Sure?
Trzeba wyjść do białych.
A to może zejdźmy na dół.
Pewno?
Tam będą bronie.
Chcemy iść na dół?
Ta?
Tak,
Na dole?
Tak mi się wydaje, no.
tak.
No nie wiem, tam jest
Tak też mi się wydaje, że tam będą
No dobra.
potwór.
broń.
Bronie były na tych białych terenach.
Sprawdzamy. Ale wiemy, że oni są tutaj na tym poziomie. Kogoś brakuje.
No, chodź na dół. Tak, a gdzie ty jesteś?
Ja poszedłem klatką schodową.
Aha, rozumiem.
<laughs>
Dobra.
No to mamy jechać?
Dobra.
Dobra.
No jedźcie, jedźcie, jedźcie.
<laughs> A za chwilę plaga się przenosi na inny kanał.
Jedziemy.
Bo został zabity.
Nie no, tak źle to nie będzie.
<laughs>
Znalazłem jakąś trumnę. Chyba się respi jakiś potwór po prostu.
Dobra, czyli...
Może.
Aha, naukowiec, dobra. Naukowiec jest cały czas z nami. Okej.
No, możemy go zabić i będzie koniec rundy.
Nie, nie będzie końca rundy.
Nie, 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 nie.
Znaczy nie mamy czym go zabić.
Nie będzie końca rundy, bo przeżyjemy. Personel D przeżyje, on będzie musiał się wydostać wtedy.
O, mam radio.
Co tu mamy?
Czyli to nie ma sensu.
O, mam pistolet! Mam
Dobra,
O, nice.
pistolet!
dobra, dobra.
Wow! Naukowiec ma pistolet.
Wow!
No to mamy problem, powiem wam, chłopak.
No to co teraz, ziomeczki?
No nie, halo, współpracujemy ze
Współpracujemy czy nie?
No przecież typiek!
sobą.
<laughs> No teraz, znaczy wiesz, no nie no,
Co za pytanie w ogóle?
Mogliśmy cię pobić.
ej, halo, nie no, ja rozumiem.
No.
Ja jestem...
Przepraszam, w obliczu zagrożenia, kurwa, gdy gonią nas trzy potwory.
Nie. Jestem za tym, żeby współpracować, ale teraz
Tak.
No też o tym mówię.
z pistoletem czuję się bezpieczniej po prostu.
O, siema.
Proszę do mnie nie dzwonić na telefon, gdy ja nagrywam.
Siema.
<laughs>
<laughs> Wchodzimy tutaj?
No, możemy jechać na górę już, nie? Jak mamy broń, no to jazda.
Znowu? No dobra, dobra.
No, jedna broń na trzy.
Jeden mały pistolecik, co nie, no to na pewno się uda.
Halo, diabeł!
Diabeł stoi w miejscu i rozmawia przez telefon.
Diabeł! Chodź!
Halo, jestem.
Dobra, 3, 2, 1 i zamykam windę.
Jej! Siu.
<laughs>
<laughs> Jak tam siupnął.
Sio, no to nice, jazda.
Bo patrz. Pyk.
Daj, odpalaj tą
No
Oj, sorry.
windę.
ta winda jest jakaś popsuta. Jeszcze Admiros mnie bije.
Nie, bo musisz nacisnąć guzik.
Ej, ty ten, jesteś...
Ona jedzie.
Jakie masz czerwone oczy, weź chłopie od
No, u mnie masz takie
Jak ja
komputera trochę odejść.
różowe nawet.
wygląda?
O, cause I'm gonna go,
Aaaa! Aaaa!
Tak naprawdę to jest potwór, tylko nie wiemy o tym.
go, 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 parara,
Patrzcie, włączam radio.
Tak, tak.
parara, parara.
Halo?
Czekaj, a masz... A z żołnierzami mógłbyś się dogadać w ten sposób właśnie.
Tak?
No, bo oni też mają radio.
Aha, dobrze, że nie ma żadnego żołnierza w grze, bo wszyscy nie żyją.
Tu wszystko
<laughs>
My czasem tutaj nie byliśmy już?
pootwierane.
No tak, wróciliśmy i teraz idziemy na białe tereny.
Oj, sorry, Flothar. Czy mają coś?
Spoko, nic się nie stało. Masz broń, to rządzisz się,
Chodźcie.
<laughs> Rządzisz się.
bijesz.
Gdzieś tu powinno być wyjście na biały teren. Nie wiem, czy nie w
Aha.
Ej, tu jest przejście do potwora.
tą stronę.
Chodźmy może do potwora.
A, fuck.
Idziemy do potwora?
Może nie. <laughs> Może nie.
Chodźmy.
A przywitać się chociaż.
Może oni już tam sobie poszli w zupełnie innym kierunku.
Może oni poszli na białe nas szukać.
No mamy broń w sumie. Dobra, jazda.
O, tu jest wyjście.
Jolo.
Może coś tu znajdziemy po drodze.
Ej, musimy znaleźć ten magazyn z bronią.
Magazyn z bronią byłby dobry. Znalazłem mały magazyn, ale
Flothar, uważaj.
O!
tu nic nie ma.
To ja, spokojnie.
Co się stało?
Ej, tu jest karta dostępu i broń. Broń była.
No i gitara.
Gdzie? A jest
No ej,
No bo oni
tutaj przy tym.
P90.
zabili kogoś. Wow, P90.
Jaka broń?
Ona na pułapce się pokazuje, no.
Wyrzucam broń. Kto nie ma jeszcze broni?
Ja nie mam.
No bo ktoś tam zginął po prostu.
Nie!
No, tak.
A może?
Tak, na pułapce ktoś zginął.
Tak, ktoś zginął tutaj.
Dlatego się pojawiło.
O, let's go, mam USP.
Gdzie wy jesteście?
Dobra.
Zero amunicji mam.
Nice.
Przeszliśmy za pułapką jesteśmy.
Nie mam amunicji w ogóle.
No, lecę.
A, no to unlucky trochę.
A, ale można znaleźć amunicję. Wiem, gdzie jest amunicja do USP.
A tutaj?
Tak, gdzie?
No tam...
Na białych terenach w jednym magazynku była sama...
O, tu leży coś.
Zabiła mnie pułapka.
NAV 3, S NAV 3, S
No to...
Zabiła...
Pierdzielisz.
znalazłem.
Nie. To zostań z nami.
A ja mam w ogóle amunicję, czekajcie.
Nie. Zostań tu i tak możemy gadać razem.
Ten obserwator.
Dobra, a ja mam nieskończoność amunicji.
Ja mam 0 na 0.
Dobra. To mogę wam pomóc.
0 na 0.
Mogę być waszymi oczami, chłopaki.
Spoko.
Dobra. Ej, tu jest
To powiedzcie, gdzie jesteście mniej więcej.
Dobrze.
winda.
Za pułapką.
To jestem przy pułapce.
Tu idzie, idzie, idzie tu!
Dobra. Spierdal, spierdal,
Uciekaj!
Gdzie?
spierdal, spierdal, spierdal.
O, widzę was. No, jest ich dwa potwory. Uciekajcie w pułapkę. Go.
Hops.
Gonią was.
Aaaa!
Hadesiak jest zaraz za wami.
<laughs> Jeden leży! Jeden umarł!
Zginął.
Kto zamknął drzwi przed nosem?
Bladii leży.
Plagal, plagal, Blady się wyjebał na pułapce.
A nie, to Hadesiak.
Po raz czwarty pod rząd.
<laughs> Co nie? Ja już czuję jego złość.
O nie, idzie.
Za kim idzie?
Masz przerąbane, Admiros. Za tobą są drzwi.
Zamknięte.
Ej.
Przemienią cię pewnie.
Ej, gdzie ja jestem?
Nie!
Idzie ktoś...
Nie! Zostawcie mnie! Nie! No i przemienili mnie.
Dobra, przejęli Admiroska.
Siemka. Ale czekajcie, porozmawiajmy. Ej, porozmawiajmy o możliwościach. Bladii. X-em się mówi chyba. Porozmawiajmy. Nie musicie mnie zabijać przecież.
Aha. Tylko diabeł uciekł.
Nie ma mamo.
<laughs> Dobra, ej, ja będę grał na czas. Co tam u was, chłopaki? A nie.
Ty debilu, powiedziałeś to do nich, zgaduję.
O nie. Przejęli go, no.
O nie.
Nie, nie powiedziałem. Idę do nich.
<laughs> Uciekaj, diabeł, no, przed siebie. Oni są bardzo daleko. O nie, to są te drzwi zbugowane.
Tak, nie mam wyjścia, stary, już.
Dobra, spoko, nie. Idź do góry i...
Potrzebuję broni.
O nie, nie, nie wychodź teraz, poczekaj. Uj, w prawo, w prawo od razu. W prawo!
Nie wiem, kurwa, uciekam, bo mnie teraz widzą.
Już cię widzieli.
Tak? No to już sztos.
Dobra, biegnij, biegnij, biegną za tobą.
No to już jest po ptokach.
Się nie da przejść?
Nie.
Czekaj, jeszcze nie idą tu. Dobra, poszli prosto. Poszli prosto, nie widzieli cię.
Kurwa, zgubię ich chyba.
Poczekaj ty.
<laughs> Mam się cofnąć?
Gdzie ty poszedłeś?
Nie wiem, jestem przy tych podwójnych drzwiach.
Dobra, poczekaj, bo oni poszli do tych drzwi, co są zepsute. O, teraz wracają. Poczekaj, schowany jesteś cały czas.
No.
Wychodzą na korytarz główny. Teraz albo pójdą do ciebie... O, idą do ciebie.
Kurwa, dobra, może mnie nie zobaczą.
To wszyscy czterej. Możecie... No nie wiem, czy... Dobra, wchodzą do tego pokoju.
O nie. Jest...
Są tu.
Nie!
Nie.
Nie! Zostaw mnie! Suka, bled, do chuj!
O nie.
Odczep się! Fuck you. <laughs>
Jest więcej czasu trochę
Wygrać.
Ja pierdzielę.
ustawiłem.
O w mordę.
No. Ej,
Dobra.
Nice.
a wiesz, diabeł, że ty mogłeś wybić tą szybę z tyłu?
Nie miałem jak.
No.
A nie miałeś broni?
No to potwory
A my w ogóle
Miałem zero
mogą wybijać.
znaleźliśmy broń.
amunicji.
<laughs>
A,
Nie, też mogą.
No.
potwory może po prostu.
Aha, nie, w sumie nie.
Potwory może tylko mogą, to jest śmieszne.
No właśnie
Właśnie
MTF
wykorzystałem tą.
już wiemy, jak ominąć te zabezpieczenie door 3, że potwory
też może.
No tak, da się wybijać szyby, no
mogą bić szybę.
No,
No.
ale...
ja wybijałem.
No.
O.
Może jacy wy jesteście brzydcy.
Nie, to było.
Dobra, go next runda.
No, ale dobrze było.
Dobrze było, nie?
No.
Dobra, go next runda.
Ale,
Tak
Jest tam
no,
jest.
SCP!
No, w
personel.
O nie!
końcu.
MTF.
Świetnie. Świetnie.
Nie przyszedł.
No siema. <laughs> Paweł znowu naukowiec sam.
O, jesteś.
XD.
<laughs> Najgorzej. Dobra, przynajmniej mamy jakieś bronie.
Dobra, no i zobaczymy, gdzie jest ten magazynik. Bo to mamy magazyn z bronią cały, nie?
Tak, tak, tak. Dobra, musimy zejść. Nie, już jesteśmy na dole w sumie, to tędy idziemy. Oczekiwanie na start rundy, dobra.
No jeszcze 30 sekund trzeba poczekać. Czyż to nie jest cały ten przypadkiem?
<laughs> I ten. Co? Co?
To jest cały magazyn z bronią, nie? Za nami, tak mi się wydaje.
Nie wiem. Mówisz? Dobra, musimy to sprawdzić.
Tutaj.
Ale ten, wiesz co, pytałem Bladiego, o, to nie on wpadł, to Hadesiak wpadł w pułapkę. <laughs> Na szczęście.
Ale XD odwaliłem, a tak specjalnie przed pułapką stanąłem, żeby was <laughs> żeby was zbejtować. I w sekundę <laughs> widzę, jeden leży.
Tak.
Ja już mówię, tak kurwa wejdzie do niej, na 100% wejdzie, bo już widzę, jak wiesz, pułapka zgasła, on biegnie w tym samym momencie, mówię, oho, już jest, ale będzie rage.
Dobra. No, spróbuj to otworzyć.
Jak otworzyć ten składzik? Chyba się nie da.
Nie da się, wiesz.
Dobra, go.
Dobra, to idziemy.
Baza MTF.
Dawaj, robimy szybką rundę, rozpykamy tego SCP-ka.
Dobra, 4, czwarty poziom. Cofamy. Mówisz, że idziemy od razu za SCPK?
Tutaj, lewo, prawo. Tak, no mamy bronię, co nie? No to co on tam może nam zrobić? Jak jest, póki jest jeden, to wiesz, mamy duże szanse.
Ciekawe, kim grałem.
Nie wiem, zobaczymy. Pyk.
Trzeba zacząć ogarniać tę mapę bardziej. Trzeci poziom.
Tędy, zobaczmy tu. Uwaga, otwarte, dobra. O, mamy tu przejście, ale...
Jest wyjście. Ej, kojarzę, ale kojarzę tam...
Trzeci poziom. Ja mam kartę czwartego poziomu.
Masz czwartego?
Gdzieś musi leżeć. Tak, czwartego.
Ja mam trzeciego, kurde, głupi ja.
No to chodź, <laughs> ale ty jest.
Ja zawsze zapomnę sprawdzić.
Chodź, no to może tędy przejdziemy. Tak mi się wydaje.
Jesteśmy chyba z drugiej strony tego, wiesz, całego...
Mogę to rozbić? Nie mogę to?
Nie, nie, nie możesz.
Też nie mogę, tylko potwory mogą rozbijać.
Tylko potwory mogą rozbijać, też mi się tak wydaje. Przyznałem dostęp do 106. Okej.
Okej, dobra. Tutaj na dole też możemy tam sobie zejść, ale tam chyba nic nie ma.
Tam nic, nie ma nic, nie ma sensu. Nie ma sensu, bo to jest tylko ten.
Nie ma?
O, widzisz, to jest ta klatka jakby.
Mhm. Ta, aha, no dobra. No ale karta może jakaś tam leżeć przypadkowo.
Karta mogłaby być, no. Ale mamy w sumie najlepsze karty, trójkę i czwórkę.
Mm.
Coś słyszę.
Jejku, jaki klip.
A to ty biegałeś, uff.
To ja tu pytałem.
Tutaj też jest zejście, czy to jest zejście do potwora? To jest do potwora zejście. No, tu się potwór odradza.
Mhm. I na górę. <laughs>
Dobra, zobaczymy.
Jaki klimat jest z tego czasami, to jest masakra.
Ta.
Czasami jest beznadziejnie, bo jak jesteś SCP na przykład.
<laughs> Jak jesteś sam albo no. Naukowiec albo SCP. To jest wtedy nuda.
Naukowiec to jeszcze, bo on se biega.
No wiesz, no też jest nuda. Przynajmniej ja tak uważam.
No, dobra, nie, musimy tutaj wyjść z powrotem. Mogę to tworzyć? Nie mogę.
Nie wyjdziemy. Nie, tych się nie da, to są całkowicie zamknięte.
Dobra, musimy uciec stąd w ogóle z tego jakby.
To musimy wrócić.
Tak.
Otwórz.
No halo, nie mogę. O, dobra.
Czemu nie możesz... <laughs> O, ale się wystraszyłem. Tu mamy chyba coś jeszcze do przeszukania.
Tu gdzie są te cele?
O, tu.
Gdzieś tutaj są cele. To jest trzeciego poziomu znowu. Musimy znaleźć cele. Jak znajdziemy cele, to znajdziemy tych typów, nie?
O. Tutaj? Tutaj? Nie.
Klasy D.
Już zaraz padniemy na potwora.
No to go zabijemy, lol.
<laughs> No, fajnie by było.
No jest dzwonek, cholera, to jest takie, wiesz.
<clears throat>
Znowu on ma 1500, 1600 HP przynajmniej, nie?
Ta.
Dobra, czekaj, oni zawsze schodzimy, tu gdzieś będzie zejście, ta stołówka cała, nie?
No to to było kafeteria. Na dole.
Tak?
A nie, no, czekaj.
To nie jest ta. <clears throat> No nie, jest stołówka, ale to nie o to mi chodzi.
No tu jest stołówka, patrz, jest.
To może ja pomyliłem.
A czekaj, jest amunicja tu jakaś.
Tak?
Co to jest? Właśnie.
Trzeba znaleźć tą drugą stołówkę, taką, co się na samym początku z klasy D wyciąga, ogarnia.
To jest, nie mogę tego podnieść.
To się otworzyło. To ty strzelasz?
Jakieś pudełko leży, ale nie ma. Ja strzeliłem raz.
Uch, się wystraszyłem.
Ej, broń tu leży jakaś lepsza.
Jaka?
Nie wiem, to jest jakiś... Co to jest? Czekaj. O nie, co ja wyrzucam wszystko. Halo. Jaki pistolecik.
A to jest to, co ja mam.
No.
Dobra, go, chodźmy stąd.
Apteczka, wow. <clears throat> Nie ma tak jak MP5.
Trzeba znaleźć to przejście, Holender. Jak już ogarniemy, jak zrobić te przejścia. My z tamtej strony przyszliśmy chyba, nie? Byliśmy tam, tam nie ma sensu, no.
Tak, stąd strzelałem tutaj w szybę. Tutaj? No tu byliśmy chyba. Też.
Nie wiem, zajrzyjmy jeszcze raz, może coś przeszliśmy.
Dobra. Te mruganie mnie denerwuje co chwilę.
Tak, mnie też.
O.
Nie, dobra, to nic nie ma. Bo ja mrugam automatycznie też oczyma.
Też byliśmy. <laughs> Dokładnie to jest to.
W tym samym momencie. Jak widzisz, że jest czarny. Nie, no przypał jest, naprawdę. Są trzy takie poziomy, do którego nie wiesz, jak się przedostać. Trzeba się nauczyć.
A tutaj?
Tu jest jakieś przejście. O, jest WC, jest chyba przejście.
O! O, to jest.
Zobaczmy w kiblu, bo w kiblu ostatnio była karta u mnie.
Dobra, to aż kibel, ja to poszukam.
Nie ma. Drugi kibel przeszukałeś?
W komputerach też nie ma.
Apteczkę znalazłem. O, jest karta. Czwartego poziomu, ale ty masz czwórkę, nie?
Jest? Tak, ja mam czwórkę.
To nie ma sensu.
Chodź, tam jest dalej przejście. Gdzie jesteś?
Za tobą.
Jak za mną? A, o, dobra. Tu jest jakieś przejście.
<clears throat> Tu była czwórka potrzebna bodajże.
Pyk. O, no to tam co ja mam?
O, otwieraj.
Przyznano dostęp do bramy A. A, to jest ta brama, której się nie da otworzyć.
To jeszcze raz otwieraj.
Jeszcze raz? Jak ja to otworzyłem wtedy?
No tutaj klikasz. Na drzwi, dwa razy z czwórką.
Okej.
Co, nie otwiera się?
Nie, nie otwiera się. Ale pamiętam, że jakoś ją otworzyłem. Dziwne. Klikam E i pojawia mi się przyznano dostęp do brama A.
No to powinieneś jeszcze raz kliknąć na to i powinno się otworzyć. Chyba że jest zepsute rzeczywiście.
Teraz klikam. Nie, nie mogę tego otworzyć.
Może być zepsute. Dobra, to chodźmy stąd.
Dobra, chodźmy stąd.
To pamiętam, że z tej strony jest jakieś przejście. Albo nie z tej? Kurde, nie wiem, gdzie.
<laughs>
Dawaj tutaj.
Tu nie byliśmy na wprost. A kible przeszukane.
Tak.
Dobra.
Się tak wszystko myli. Tak się miesza.
No. A tu sprawdzałeś? Nie, dobra, tu nic nie ma.
Gdzie? Dobra, jest przejście. To będzie ten teleport.
Aha, dobra.
Jest teleport.
Wow.
Czekaj, może nie wchodźmy najpierw do teleportu. Sorry, że cię odepchnąłem.
Spoko.
Nie, to jest tylko teleport. To jest jakieś przejście jeszcze. Jest broń, broń, broń! Składzik z bronią.
Wow. Nice. P90, P90. Nie to chciałem. Czemu podnosisz te broń, których nie chcę? No.
Ja chcę akacza, no.
Jejku.
Ale on nie ma broni do akacza, lol? Jest. Amunicja do karabinu.
Dobra.
Pięknie, let's go, baby!
O, pancerz? A nie, pancerz w sumie mam, dobra. No teraz to możemy walczyć, kurde.
Jak...
Tylko musimy zamknąć te drzwi za sobą.
Dobra, no go, chodź. Pamiętać.
Dobra.
Dobra, lecimy tutaj.
No na razie jest tylko jeden obiekt SCP.
Chodź do tego. O, to poszedłeś, dobra.
Wow, co to jest? Pierwszy raz tu jestem.
Nie byłeś tutaj nigdy?
Nie! Co to jest?
Underworld. Chodź tutaj, tutaj jeszcze nie byłem.
O chuj.
Zobaczmy, co to będzie. Co to za przejście jest. To jest jakby zaświaty, które teleportują cię w inne rzeczy.
Jejku.
Ale to jest chyba tylko jedno przejście na to wchodzi. Dobra, no to dupa.
W jedną stronę mówisz, tak?
No. Wiem, gdzie jest przejście, ale to tak jakby kółko robi się wtedy. Oj.
Dziwne miejsce. To byłoby dobre miejsce na walkę z SCP.
No, jakbyśmy go spotkali tutaj. O, ale by było zajebiście.
<laughs>
To może też być karta. Możemy kartę piątego poziomu. Jeśli znajdziemy piątego poziomu, to jesteśmy uratowani, bo się idzie.
Serio? To też karta dropi? Wow.
Tak, pod drzwiami zazwyczaj tam jest spotykana.
Dobra.
Tutaj jest często karta.
Nie ma.
Dobra, nie ma.
Dżum.
Ej, zrobiliśmy kółko, no nic, trudno.
O.
Dobra, to wracamy. Jak się zmieniają staty?
To jest.
Nic się nie zmienia, Paweł umarł. Naukowiec nie żyje.
Tak.
<clears throat> Pewnie Plagus go zabił.
Mhm. A to on się nie powinien zamienić w SCP?
No zależy, i zależy od SCP.
Aha, zależy od SCP, no dobra.
O, jest! Jeden.
A tam dwóch przecież biegło.
Tak. Jest, z drugiej strony. Bieg, gonimy go, gonimy go.
<laughs> Dawaj typa.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
On zamknął drzwi za sobą gdzieś.
Dobra, dobra. Dobra, ty sprawdź tu, ja pójdę na wprost.
Dobra.
Albo nie, pewnie pójdę w prawo, bo tam pewnie skręcił.
Kogo zabiję w ogóle? Pawła. Nie, Flotara.
<laughs>
Najgorsze jest to, że oni bardzo podobno wyglądają, także żebyśmy do siebie nie strzelili.
Mhm. Dobra, jestem w naszym składziku, ale tu nikogo nie ma.
Ale mi adrenalina podskoczyła. A Plagus uciekł, Plagus był na pewno drugi.
<laughs>
Zgaduję? Albo bladii, albo Hadesiak. Może na to, że to kafeteria patrzę.
Jest, bladii!
Gdzie jest?
Cześć! <laughs> Poczekaj, już, chodź, chodź diabeł, chodź, mam więźnia.
Gdzie on jest? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Mam tego z klasy D. Chodź, chodź.
Ale gdzie jesteś dokładnie?
Bladii, chodź za mną.
Ja jestem w tym korytarzu, gdzie się rozeszliśmy na boki.
Chodź. Chodź za mną. Zaprowadzę cię do diabeła, on jest dowódcą.
Mam was.
O, jest.
Ręce do góry! Pamiętasz mnie w poprzednim wcieleniu, frajerze? Pamiętasz, jak byłem mrówką i mnie nadepnąłeś?
No ej. Dobra, możecie mówić normalnie, bo się przerzuciłem ten.
Pamiętasz, jak byłem mrówką i mnie nadepnąłeś, Bladii?
Nie, nieprawda, nigdy cię nie dotknąłem, zawsze wam wspieraliście.
Dupa cycki, ja pamiętam wszystko.
Ej, ale nie bądźcie tacy, zabiliście, kogo zabiliście? Aha, biednego Flora zabiliście.
Spanikowałem, po dwóch typach przed tym przebiegłem i zacząłem strzelać po prostu.
No, ja cię kręcę.
<clears throat>
Zobaczcie, jaki mam ładny wdzianku. Wyglądam podobnie jak wy, co nie?
Ale ogólnie naszym celem jest...
Ty masz okulary w ustach. Byś się wstydził.
Wiesz jak jest.
<laughs> No, smaczna przekąska.
<laughs> Naprawdę mam okulary w ustach.
Czy naszym celem nie jest czasem zabicie personelu klasy D?
O. No ale wiecie, ale
Jest.
Jest.
może pomyślcie o SCP, oni są ważni dosyć, co nie? Bo SCP taka sprawa, że musicie zabić tego SCP.
Gdzie jest Hadesiak? Wskaż nam Hadesiaka.
Hadesiak jest nadal jeszcze w tej strefie tam głębszej. On nie wyszedł tutaj, gdzie ja.
Mhm.
Zaczęło nas gonić SCP, jakiś taki potwór jest wyrąbany.
Dobra, dobra, chodź.
<laughs>
Chodź.
I sprawa była taka, że no musieliśmy się
Dobra, chodźmy.
No ja wiem, gdzie jest broń, ale broni nie dostaniesz, niestety, Bladeuszu.
rozdzielić.
No właśnie.
Nie ufamy ci.
No dobra.
<laughs> Możesz z nami pochodzić, najwyżej będziesz naszym, nie wiem, jakby to
Okej. Więźniem.
Karta, tu z
nazwać,
O.
Flotara jakaś karta wyleciała.
więźniem.
Jest to poziom drugi.
Ale Flotar tutaj, przebiegliście, przebiegł bladii pierwszy, biegnie Flotar już tak blisko drzwi, jebie bie w diabeł, nie ma Flotara.
Poziom trzeci, to jest ten sam, co ja mam.
No, była masakra. No, zabiliście mnie totalnie.
Nie wiem, spanikowałem, bo ja nie wiedziałem, o co chodzi, bo ja tak mówię, ty, dlaczego ktoś wygląda jak Admiros? I tak, what the
No.
<laughs>
fuck? W ogóle dlaczego wy wyglądaliście w ten sposób?
Dlatego, że znaleźliśmy uzbrojenie znaleźliśmy, co nie?
No bo uzbrojenie ma znaleźli. Znaczy te, no, kamizelkę.
Jak Admiros, czwarty poziom, otwieraj.
Bo można znaleźć te.
Czwarty,
Można
No wiem,
dobra.
znaleźć
ochronę, zbrojenie.
Pyk.
uzbrojenie, a co nie? A nie można ten.
O, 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 tu jest broń.
Ej, ale dobra, nie zrobię wam nic, będę współpracować.
Nie zbieraj. Już zebrałem, już zebrałem, ja zebrałem, ja zebrałem.
Zebrał, zebrał, zebrał. Zebrałeś? Dobra. O, MTF.
MTF wkracza. O, mamy
No to oni
Ej, co to za drzwi?
Flotara i Pawła, mamy Flotara i Pawła, gość.
wiedzieli. Jakie drzwi?
Secondary. Co to jest za drzwi tutaj różne?
Możesz coś odpalić sobie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogę coś ten?
Dzień dobry.
Co to jest?
Ej, Michał, gdzie on jest?
Halo?
No ćpany. Przepraszam, do ciebie bez ostrzeżenia strzelałem, ale się obsrałem, bo wyglądałeś identycznie jak ja i spanikowałem.
Ale przygarniecie mnie?
<laughs>
No chodź.
Już, o, już umarłeś.
Hadesiaku, proszę cię, ja teraz z nimi współpracuję,
Nie!
Gdzie ty jesteś, Hadesiak?
Hadesiaku.
Hadesiak...
Wszyscy.
A dobra, to może, bo jesteś personelem klasy D. Właśnie cię szukamy, Hadesiak.
No, właśnie cię szukamy, Hadesiaku.
A wiesz co, Bladii, jestem tam, gdzie plaga nas znalazł.
A
Czyli oni są daleko, oni są w strefie.
ale to nie powinieneś być z nami na kanale, szczerze mówiąc,
No ale
No właśnie, Hadesiak.
Bladii też nie powinien być.
Admiros...
bo my jesteśmy...
No ale Bladiego złapaliśmy, nie?
Ale mnie złapali.
No dobra, dobra. Powiedzmy, że Bladii miał radio i kontaktujemy się z Hadesiakiem.
No.
Telepaty.
Zróbmy taką
Ale fajnym potworem jest plaga.
Hadesiak, proszę. Panie Hadesiaku, no sprawa jest taka, że
Jakim?
Jakim?
oni mnie schwytali.
Takim tego z piły, ten
O, oni są
No to
taki, no.
właśnie tam.
mnie też mogą schwytać.
Czy Jigsaw?
Oni są właśnie
Ten mały?
Klaun taki.
tam.
No, znaczy on miał tą maskę takiego, wiecie, tego klauna, nie wiem, czy to był klaun.
No Jigsaw!
No to właśnie to.
Ten z plagi, ten co na owelku jeździ.
No, tylko że nie miał
Lobel.
O Welku.
A ty owelku jedź.
lowelka.
Dobra, wyjdźmy, wróćmy tam do nich.
Ale już powiem wam, że kojarzę mapę.
Zaczyna się mapę ogarniać, ja to samo.
<laughs> To już nie jest tak ciężko jak na pierwszych rundach.
No.
Najgorsze jest to, że nie mogę do was dojść.
A że mówicie, że tutaj w spawnie potwora on był gdzieś? Ty jesteś gdzieś, Hadesiak?
Jest!
Halo!
Jest Hadesiak!
Gdzie?
Możecie mnie złapać.
Tutaj!
Dobra, my z Pawłem już
Halo,
Gdzie jest
lecimy,
halo!
tutaj?
kurde.
Tutaj gdzie są takie, ten, chodź Hadesiaku.
Jestem z Admirosem.
Co za muzyczka gra?
Ale gdzieś u potwora?
Że koniec rundy?
Tak, tam są takie schody do rusztowania czy coś.
A my tędy powinniśmy iść? Jesteś pewien
Nie.
A gdzie jest
powrót?
Hejka.
Bladii?
O.
O.
Poczekaj, poczekaj, nie
Zgubiłem się.
Aha, plaga zabił się.
mogę znaleźć.
Aha, czyli
O nie, tu jest schody.
Tak, zginąłem na
musicie zabić
O, jest!
pułapce, wyobraź sobie.
Jesteśmy tam, gdzie się potwór
Hadesiaka i Bladiego i koniec.
Otworzyła się, chodź, chodź, Flothar.
respi.
Ale nie musicie nas zabijać.
Dobra.
No.
Musicie, bo wtedy się skończy runda.
Tak, musimy.
Nie, nie
Tak.
Zabijcie ich.
Na tym to polega.
musicie nas, nie musicie.
Co ty robisz?
No.
Halo!
<laughs> Co ty
Hadesiak cię
Jeden cios łomem.
robisz, halo?
zaatakował.
O nie.
Jeden cios
O
Przykro mi.
łomem.
nie.
A chciałem cię zaprowadzić do diabeła, on by się tobą zajął.
No i tak bym cię zabił, tak bym cię zabił, także spoko.
No i najgorszy monster ever mi się trafił. Nie mogłem w ogóle szyb rozwalać. Nie?
Pierdzielisz.
No, serio.
<laughs>
A w ogóle widziałeś, jak wyglądałeś?
Miałem piłę motorową w ręce, dorwałem Hadesiaka z tej piły i go nie zabiło.
O, cześć diabeł.
Cześć.
Zdjął mu tam chyba z 10%.
Tam byłem z Hadesiakiem, on już nie
Dobra, idziemy.
10 HP chyba.
żyje. A
No,
No i dobrze.
gdzie masz Bladiego?
masakra.
Nie wiem, zginął mi.
Co? No nie wierzę. Miałeś jedno zadanie.
Polowanie na Bladiego wszyscy.
Jedno zadanie.
Polowanie diabeł na Bladiego. Ostatni Bladeusz został.
No gdzie jesteście? Mniej więcej.
W białej strefie wyszliśmy od potwora.
Długo będziemy jechać jeszcze?
A.
Właśnie nie wiem.
<laughs> Bladii się ewakuował
Może to winda się
Czemu mu
z
zablokowała.
powiedziałeś, gdzie jesteś? Przecież Bladii, raus stąd! Wynocha!
Ale Bladiego już nie ma.
Jego już nie ma, już wyszedł z tego.
A już nie ma, dobra, masz
A czemu siedzicie
Nie ma.
szczęście.
wszyscy w jednym właśnie?
No bo Bladiego
Bo wszyscy
Może kliknij ten.
znaleźliśmy i był naszym jeńcem,
jesteśmy...
A,
ale nam spierdzielił.
Tak.
aha.
Bo ja nagle tak poprosiliśmy, idziemy szukać Hadesiaka, przecież mu zaufaliśmy. Nagle Bladii sobie poszedł w drugą stronę i się nie skapnął, takie, mówię, co się nie ma.
Ten potwór przesłaby, taki powolny, z piłą, taki wielki
No, ja ciebie widziałem.
O.
hałas non stop napierdzielał, nie?
Ej, co jest?
Fajnie.
Ej, my utknęliśmy w windzie.
Znaczy...
No tak trochę.
Mam wrażenie, że Bladii poszedł po jakąś broń.
Co się dzieje?
Zostaliście
Nie mam
Jest, jest,
wypchani.
pojęcia.
jest, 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 Admiros. Obity jest.
Czujesz?
Chyba dopiero teraz jedziemy.
Zabił mnie jednym... Aha, bo ja byłem obity przez Hadesiaka.
No.
Dobra.
Okej.
Leżeć.
A.
O, koniec.
O, akurat
Zabierz go
Super,
Nice.
jechaliśmy windą.
dobrze.
jechaliśmy windą.
No cóż, musiało się tak to skończyć.
Jechaliśmy windą pół
<laughs>
Tak.
odcinka.
No nieźle.
Ale wiedziałem, że tu przyjdziesz. Wiedziałem, że przyjdziesz w to miejsce po broń. Byłem pewny.
Nie, ja wcześniej gdzieś indziej znalazłem broń akurat.
Aha, ale wiedziałem, że to jest broń.
Wtedy, kiedy powiedziałeś, że ty wziąłeś, to tak naprawdę nie wziąłeś, ja wziąłem.
No właśnie ja widziałem, że
Ale ja też wziąłem!
Mhm.
Bladii miał, co nie?
Ej, to w takim razie, bo ja też wziąłem, miałem digla.
To były dwie.
Może były dwie takie, to może były dwie.
Może.
No dobra.
Widzę, że Bladii podnosi broń, mówię.
Ej, da się rozwalać szyby normalnie, jak strzelasz jednak.
No tak.
A, no to widzicie, no dobra.
Tak o.
No.
To chyba tym akcentem
To ja nie mogłem
Kończymy.
kończymy
No to tym symbolicznym
No, kończymy.
odcinek, prawda? No dobra.
akcentem kończymy. No, trzymajcie się, hejos.
Dobra, trzymajcie się, hej.
Tak jest.
Hello.